Kolejny zremb.
Osiedlówka.
Właśnie.
Po modernizacji.
No, można tak to nazwać, ale zawsze to osiedlówka.
Ona z góry zjechała.
No.
Ty nie zepsuje się?
Nie. Też nią jechałem, więc
Zapraszamy. Teraz tu wciśnij kartę.
zero.
Ona też z 9.
Mhm.
Ja pierdolę.
O, słyszysz? Tyk, tyk.
Może jakiś przekaźnik.
Odwzorowanie pięter.
A, tak jakby przekaźnik.
Mhm.
500 kilo, 6 osób. Kurde, ciulowo z tym zoomem podczas nagrywania, nawet jak HD. Jesteśmy na pierwszym piętrze. Elegancja, Francja. Ło. Boję się. Ty, ale szybko włączyła ten dojazd.